O tak.
Ej, dawaj tylko bierzemy tylko złoto.
No tak, taki jest plan.
No.
Ja bym cały wziął złoto.
No wiem. No nie, no a jak on tyle zadaje, nie?
Dobra, zabiłem tarczę. Masz, masz, masz.
Ej, daj, ale tu jest watę, nie?
Masz, rzuciłem ci tam.
A. Gdzie ty? Dobra. Dawaj iść po kolejne. Ej, snajper.
Ta, idę, idę.
Ten snajper gdzieś. Da, jednak.
Jeszcze jedna torba będzie, ta jeszcze jedna.
Gdzieś ty mi rzucił? Gdzieś ty mi rzucił? A tu jest.
Ja masz, zaznaczone.
Widzę, widzę, widzę. Ej, bo jestem na strzała już, nie? Na strzała jestem.
No, dobra, dzięki. <laughs> Widać to. Ostatnia torba tam jest złoto.
No. No nie, no.
Oj.
No, nie wyszło. No.
Dobra.
Nie, no, nie, czekaj, pomoże mi bot. Bot mi pomoże. Albo ty weź, weź ten worek.
Dobra, osłon. Dobra.
No i idź tam z nim.
Tyle.
Albo czekaj, daj mi, daj mi. Podaj, <laughs> podaj.
Czekaj, ja mam 50, ten, dalej rzucam torbami.
O. O. Co, masz taki upgrade?
Tyle?
No.
Ile?
Tyle.
800 tysięcy.
Ile zrobimy?
A.
Aha.
Ucieczka.
A jeszcze ucieczka chyba.
No.
No.
A, mogliśmy tego kierowcę wziąć, bo mniejsza na ucieczkę.
Co? Ty miotacz ognia odblokowałem.
Nice.
No, nieźle.
Ej, to czekaj, 4 torby mamy.
No.